Kolejne nagrobki. Okazuje się, że wieś Żydowskie miała aż trzy cerkwie.
Cerkiew.
O, tutaj zobacz jaki stary. Patrz, tysiąc osiemset.
tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa, czyli to mogła być pierwsza cerkiew.
Ten dom najprawdopodobniej jest zaadoptowany po rodzicach. Zobaczcie, że nawet kryty jest jeszcze taką dachówką, jak za dawnych czasów. Oczywiście on jest odremontowany w środku. No i jak to za dawnych czasów pod oknami bardzo często rósł łubin. Drzwi widać, że wiekowe. Na wejściu kominek. Tutaj mamy biesiadę, a Edi już wypoczywa. Nie skrępuj się, leż. <laughs> Ja sobie zaadoptowałem fotel kiepskiego i pufa na nogi ze schowkiem jak za dawnych czasów. Edi na tapczanie jak za dawnych czasów, bardzo miękkim i wygodnym, rozkładanym. <clears throat> Można sobie tutaj, dwie osoby mogą się kimnąć nawet, nie? Ale to służy jako sofa do salonu wypoczynkowego. <clears throat> Tutaj mamy jedną sypialnię, dwuosobowe łóżko. Tu będzie spał Edi. Tu jest druga sypialnia, zobaczcie, jakie wąskie przejście. Bardzo. Naprawdę bardzo wąskie. Drzwi też, no widać, że odrestaurowane, ale bardzo stare. A ja będę tutaj spał. Też, też druga sypialnia, duże łóżko. Za tym pomieszczeniem kryją się zabytkowe meble. A za tymi drzwiami również zabytkowymi, tylko oczywiście klamki zostały wymienione, bo zobaczcie, że tutaj jak za dawnych czasów jeszcze otwory zostały. Więc to są drzwi pierwotne. Kryje się podróż w czasie. Stara szafa, jak za dawnych czasów, również też sofa, no łóżeczko dla małego dziecka, gdyby było potrzebne, stół, kurczę, taki zabytkowy, jak moja babcia miała nawet krzesła. Świetna sprawa. Żeby było ciekawie, zapłaciliśmy pięćdziesiąt złotych od osoby za noc, za takie wyposażenie. siedemdziesiąt metrów kwadratowych, dom, dom drewniany.
Dzień dobry, drugi dzień w Beskidzie Niskim. Godzina ósma dziesięć. Edi już po śniadaniu. Ja...
Jak zawsze wcześniej.
No, ja zawsze pięć minut dłużej śpię i dłużej się grzebię z rana. Zorientowałem się rano, że nie, nie wziąłem ze sobą śniadania, ale mam zupkę tak zwaną chińską, więc będzie zupka chińska. Edi, czekając na mnie, aż zjem zupkę chińską na śniadanie, wziął się za czytanie książki. Pochwal się, co to? Wielickiego?
Tak.
Mówiłeś, że z, de- z dedykacją dostałeś książkę.
Tak, dostaliśmy dedykację, tak.
To byłeś na spotkaniu, tak?
Tak.
Z, Ryś, z Rysiem Wielickim.
Krzysztofem.
Z Krzysztofem Wielickim. To dlatego, że śniadania jeszcze nie zjadłem.
Tak.
No i dzisiaj plan jest taki, żeby ruszyć na opuszczone wsie w Beskidzie Niskim. Chcemy zrobić co najmniej dwie opuszczone wsie, które znajdowały się <clears throat> na południe od miejscowości Krempna. Jest początek czerwca, gdyby kogoś interesowało, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Drugiego.
Tak, bo niektórzy zarzucali, że ostatnio, że nie podajemy dat, kiedy, kiedy kręcimy te filmy. No to podaliśmy. dwudziesty pierwszy wiek. Wygląda na to, że moje śniadanie jest gotowe. Niestety dzisiaj takie wyjątkowo. Zupka typu chińska o smaku pomidorów, bo ona pomidorów to tutaj raczej na bank nie ma. No a później na szlaku to już się zje, a co? O wszystkim dowiecie się w filmie. No ja konsumuję, a Edi studiuje. Dzisiaj jest niedziela, co prawda wszystko pozamykane, ale w takich lokalnych miejscowościach trafiają się otwarte sklepy, jak na przykład sklep u Bogusi. Edi poszedł jeszcze uzupełnić wodę do plecaka, bo nie ma ze sobą ani krztyny. O, tu jakaś chyba była wczorajsza albo poranna, grubsza impreza, bo zostały jeszcze dwie, dwie butelki. No, dalej nie ma przejazdu, zakaz ruchu, nie dotyczy tam mieszkańców i zarządców, ale stoi też znak, że możemy przejechać, jeżeli wyślemy es em es a. No to co, wysyłamy tego es em es a, jedziemy dalej na razie, na parking.
No to jest przejazd jednorazowy.
No dobra, jesteśmy w Magurskim Parku Narodowym. Musieliśmy uzyskać pozwolenie na jednorazowy wjazd przy pomocy wysłania es em es a. To pewnie jednocześnie jest jako bilet wstępu, nie?
Nie.
Nie?
Nie. Tylko masz na przejazd.
Także zgodę na przejazd uzyskaliśmy. Jednorazowy i idziemy, ale my idziemy na razie chyba tędy. Ulicą.
Dalszy przejazd jest możliwy. My zaparkowaliśmy sobie wcześniej auto, ale taka ciekawostka, <clears throat> tylko do trzech ton może tędy przejechać auto.
Założę to i przejście dla pieszych.
No nie, to nie jest chyba przejście dla pieszych. Tu było. Zrobili zwężenie, żeby dwa samochody się jednocześnie nie spotkały na moście, nie? Żeby ten tonaż był maksymalnie do trzech ton.
No.
Tutaj jest właściwy most drewniany.
Ale przejście można było zostawić.
No przejścia mogli zostawić, ale widocznie nie pomyśleli.
Chyba że <laughs> nikt tu nie chodzi.
Nie no, ktoś tam chodzi, bo parking jest <clears throat> na auta. Na razie żadnego nie widzieliśmy człowieka. Obyśmy nie spotkali, słuchaj, tego, niedźwiedzia. Bo tutaj może być trochę tych niedźwiedzi, jak, jak w ogóle nie ma cywilizacji ani ludzi.
Mogą być.
Wkraczamy w teren dawnej wsi o nazwie Żydowskie. Ona się znajduje blisko granicy ze Słowacją, kilka kilometrów na południe od miejscowości Krępna. I tutaj wygląda, jakby to było co?
Cerkiew i cmentarz. Tu mamy miniaturę cerkwi. Jak wyglądała.
A faktycznie jest, zobacz, plan, znaczy plan, zarys.
Ona jest w skali jeden do piętnastu, czyli cerkiew, tak, cerkiew zaczynała się gdzieś tutaj, tak jak są te kamienie, gdzieś stąd.
Ten model jest w skali jeden do piętnastu.
To czyli było to pierwsze pomieszczenie, to mniejsze. Tu mamy niby tą nawę główną.
No faktycznie, nawa główna.
No i tu jeszcze jest to trzecie pomieszczenie mniejsze tutaj.
Aha, a zobacz, a tutaj musiało być wejście, nie? Bo ona jest za...
Te wejście było z tamtej strony.
Tam, tam było wejście, tak?
Masz na model, zobacz, masz model, widzisz, zobacz.
No faktycznie.
Czyli wejście do cerkwi było
Tak.
z tej strony.
Mhm, tu było wejście do cerkwi, ale zobacz, zastanawiam się, że to drzewo tutaj wyrosło na cerkwi, nie? Czyli drzewo musiało wyrosnąć już po, po cerkwi, bo ono jest, no tutaj skoro się zaczynała cerkiew, to drzewo tak jakby na cerkwi wyrosło.
Po. No ono jest jakby już na elementach podmurówki cerkwi.
Aha, a podejdźmy jeszcze do tego modelu cerkwi, przyjrzymy się, jak ona wyglądała.
No faktycznie taka cała drewniana. Ładne tutaj takie <clears throat> wykończenia. Tu jest nawet zdjęcie z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Jak ta cerkiew właśnie wygląda. To musi być też z cerkwi, nie? Ten kamień.
Możliwe.
A zobacz, a to takie półokrągłe. Podejdźmy tam, zobaczymy. To jakaś nie była, nie wiem, chrzcielnica? Chyba nie.
Nie wiem.
Ciężko powiedzieć, co to było. No, <clears throat> idziemy teraz tutaj przyjrzeć się nagrobkom.
Tylko musimy iść tam, bo tu nie ma ścieżki, tam jest ścieżka.
Mhm, ale tu jest jakaś pozostałość nagrobku, bez konstrukcji tej metalowej, bez krzyża. Jest jakiś napis. Uda się coś wyczytać?
Tak to jest.
Mocno starty, nawet daty nie widać. No to nic, podej...
Może było, że tu części metalowej i wzięli złomiarze. Bo tak wszystkie te kamienne zostały.
No albo się, wiesz...
Gdyby był kamienny, by spadł, by by koło nagrobka.
Albo po prostu, no, szmat czasu zniszczył tą górną część nagrobka. No nie wiadomo.
Może.
Nie wiadomo. No zobacz, tutaj jest krzyż też. Stalowej konstrukcji. A to mógł być... To mógł być krzyż, słuchaj, umieszczony na cerkwi.
W cerkwi.
Tutaj, w tym miejscu dokładnie. Ten albo ten drugi. Co nie? Chyba tak. To było z cerkwi. Tam widzę, jakieś nagrobki są w niezłym stanie, to podejdziemy, przyjrzymy się. No tutaj widać, że z jakiegoś kamienia jest wybudowany ten nagrobek. Jak myślisz, Edi, z, z jakiego rodzaju kamienia zbudowali ten nagrobek?
<laughs> Nie wiem, nie jestem kamieniarzem. Nie znam się na kamieniach. Ale bardziej, bardziej, bardziej piaskowiec.
Wygląda na piaskowiec, nie?
Są jakieś napisy.
Są napisy. Yy, rok
tysiąc dziewięćset szósty. Wybita data na samym dole.
tysiąc dziewięćset sześć. Faktycznie. Yy, no. A tutaj jest <clears throat> chyba okres, w jakim żyła ta osoba. tysiąc osiemset czterdzieści trzy do tysiąc dziewięćset dwa.
dziewięćset dwa.
A w tysiąc dziewięćset szóstym pewnie powstał nagrobek. Tam jeszcze jest kilka, widzę, <clears throat> pozostałych nagrobków. No ten ma <clears throat> typowy taki <clears throat> metalowy krzyż, bardzo często spotykany w Beskidzie Niskim, na tych y, cmentarzach. Dzięcioł chyba stuka, nie?
Mhm.
I tutaj jest tysiąc dziewięćset drugi rok. No i jeszcze tam dalej kilka nagrobków.
Ale zobacz, jakie ciekawe kwiaty tutaj porastają okolice cerkwi, nie?
No.
Fioletowe, takie potężne mają kwiaty. Tutaj jest moja dłoń, można porównać. Może ktoś z was wie, co to jest za rodzaj kwiatu. To napiszę w komentarzu. Czekamy, nie? Na informacje.
Tak.
No te też już y, ślady czasu, nagrobki zostały zniszczone przez ślad czasu. Na to wygląda.
dziewięćset.
tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty przyjmijmy. No i tam zostały jeszcze <clears throat> dwa, trzy nawet ładnie zachowane nagrobki. Podejdziemy, może też się uda odczytać datę. tysiąc dziewięćset trzynasty. Zobacz, widzisz?
No na dole.
Tak. No i jeszcze jeden. tysiąc dziewięćset dwunasty. Tak. Też z piaskowca.
Tutaj było, ale nie ma góry.
No tutaj też był <coughs> nagrobek. Zobacz, bo podstawa tego nagrobka jest właśnie taka kwadratowa.
No. Została podstawa.
Została sama podstawa, nie? Obok płynie sobie y, potok. No i te, kurcze, te kwiaty. Edi kończy puszeczkę.
No ja ją skończę, w domu nie będę brał.
No, dokładnie.
Bo się roztopi w plecaku.
Tak. Też czasem kupuję właśnie taką konserwę mięsną i konsumuję na szlaku <clears throat> do kanapek.